Bezpiecznej strefy.
Zabiłem.
Leci termit.
Przemieszczam się.
Nie dam się zabić.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę. Jesteś w pierwszej piątce. Teraz musisz tylko Tracicie teren.
Bezpieczna strefa jest daleko.
Latuje chmura gazu.
Uważaj.
O kuźwa. Przed nami! Yeah! Ale jeszcze ile było? Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem Elucha i chciałam dzisiaj Wam przedstawić najczęściej używaną broń po ostatniej aktualizacji na Warzone. Od 10 grudnia mamy możliwość rozegrania nowego sezonu, sezonu pierwszego w Call of Duty i Activision w tym sezonie przygotował nie lada wyzwanie dla wielu z graczy, włącznie ze mną, a to za sprawą schematów broni Black Opsa, których można odblokować na odpowiednich poziomach. Jedną z nich jest to pistolet maszynowy MAC 10, odblokowujemy go już na 15 poziomie karnetu bojowego, tak więc jest dostępny dla każdego już na samym początku gry i jest uważany za najlepszy pistolet maszynowy w tym sezonie. O wiele lepszy niż MP5, którą używał większość graczy w poprzednich sezonach. To już musicie ocenić sami. Ja oczywiście zgadzam się z tą opinią, sama przetestowałam, mam przegranych dość sporo już czasu na nim. I teraz Wam przedstawię pokrótce modyfikacje, jakich używam na dzień dzisiejszy. Jest to kompensator SOCOM, dzięki niemu mam lepszą celność i kontrolę ruchu. Lufę gwintowaną 6,5 daje mi lepszy zasięg i obrażenia, co są dość istotne. Laser. Większość z Was nie używa lasera. Ja po przetestowaniu uważam, że mi się to sprawdza, daje mi lepszą celność. Celownika nie używam. Pistolet maszynowy jest dla mnie wykorzystywany jako broń krótkodystansowa. Chwyt Fiddle Agent daje mi oczywiście również o wiele lepszą celność. I magazynek 53 naboje w zupełności wystarcza, ale co dla mnie jest tu istotne, maksymalna amunicja początkowa w momencie brania zrzutu broni jest to dość istotne.
Nad nami BSP wroga. Mamy cel zlecenia. Załatwmy to szybko.
Oznaczam punkt nawigacyjny. Ruchy!
Ewakuacja w gotowości. Oznaczyć strefę lądowania. Nad nami BSP wroga.
Zakręć łas. Ja poprowadzę.
BSP wroga. Wróg pojawił się w okolicy.
Tak, ktoś... On!
Uwaga, wrogi żołnierz!
Zemsta jest moja.
Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i zostawiliście już łapkę w górę. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału i odwiedzenia mnie na Instagramie, Twitchu i Facebooku. Linki zostawiam w opisie i do zobaczenia w następnym odcinku albo na streamie.